Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś taka zapowiedź najbliższego wydarzenia, które już w zasadzie za miesiąc, a ze mną w połączeniu telefonicznym pani Joanna Lamparska. Witam Panią bardzo serdecznie.
Witam bardzo pana serdecznie, witam i wszystkich widzów.
Pani Joanno, jest Pani dyrektorem festiwalu, piątego Dolnośląskiego Festiwalu Tajemnic w Zamku Książ w Wałbrzychu. To cykliczne spotkanie cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Jak będzie w tym roku? Jaki będzie główny temat przewodni? Jacy będą goście?
No, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej niż było w ubiegłym roku, bo z całej Polski przyjeżdżają do nas i poszukiwacze skarbów, eksploratorzy, ale i archeolodzy, i pracownicy naukowi, i w ogóle wszyscy, których interesują tajemnice historii. I w tym roku chcemy skupić się na kilku takich podstawowych tematach. Przede wszystkim, jak zwykle, zaginione w czasie II wojny światowej dzieła sztuki, zabytki. Wiemy, że Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego jest coraz bliżej odnalezienia słynnego portretu młodzieńca Rafaela, który zaginął przecież prawdopodobnie w Morawie na Dolnym Śląsku, tu był przynajmniej ostatni raz widziany, więc dużo będziemy mówili właśnie o odzyskiwaniu zabytków, ale także chcemy troszeczkę przybliżyć te lata zaraz powojenne pod takim może znanym wszystkim tytułem Armia Radziecka, znasz ją od dziecka. Udało nam się i mam nadzieję, że dotrze na festiwal, pozyskać jako wykładowcę gościa naszego, lekarza, oficjalnego lekarza Armii Radzieckiej, która stacjonowała tu na Dolnym Śląsku, w ogóle pierwszą osobę, która w karetce pogotowia była również w Czarnobylu zaraz po katastrofie. Więc chcielibyśmy opowiedzieć troszeczkę, co Armia Radziecka robiła tutaj, jaki był jej udział, między innymi również w zabieraniu, w grabieniu naszych dolnośląskich skarbów. Oprócz tego wracamy troszeczkę głębiej, wracamy do czasów Legionów i do czasów marszałka Piłsudskiego. Będą dwie potężne rekonstrukcje, jak zwykle w Zamku Książ, jedna na dziedzińcu, druga w parku. Bardzo serdecznie zapraszamy. Oprócz tego, jak zwykle, promocję książek w tym roku. Mamy nową książkę Tajemnice podziemi Europy, czyli miasta do góry nogami, czyli te wszystkie tajemnicze, dziwne miejsca, które w Europie można spotkać. Również wystawa o tych podziemiach i mam nadzieję taki hit programu, czyli przedwojenna dolnośląska Kunstkamera albo Wunderkamera, czyli taki gabinet osobliwości, jaki książęta, władcy, arystokraci urządzali sobie w swoich rezydencjach w dawnych czasach. W tamtych czasach, kiedy nie było internetu, nikt aż tyle nie jeździł, każdy dziwny przedmiot, każdy taki inny przedmiot był na wagę złota. I już mogę powiedzieć, że udało nam się pozyskać między innymi Krzesło, które sam osobiście zaprojektował brat pruskiego króla, tu na Dolnym Śląsku. I pewnie nie byłoby w tym nic dziwnego, ale gdy Państwo zobaczycie to krzesło, to w ogóle wykracza kilkadziesiąt lat przed swoją epokę. Oprócz tego największe eksponaty takie zoologiczne. Kiedyś ludzie lubili takie rzeczy zbierać. Największy upolowany na ziemiach polskich niedźwiedź. No, ja akurat nie do końca jestem miłośniczką takich rzeczy, niemniej jednak no jest to taki element historyczny związany z pałacami na Dolnym Śląsku. On akurat pochodzi ze Śląskiego Pałacu, nie z Dolnego Śląska, a z Górnego Śląska, ale myślę, że również to będzie warto zobaczyć. Także bardzo serdecznie zapraszam. Oprócz tego no, mnóstwo tajemnic, skarbów, historycznych spacerów, nagród, dużo książek do rozdania. No i w sobotę wieczorem film Niemy Charlie Żołnierzem, taki słynny film z Niemy z muzyką na żywo zespołu Czerwie, to nasz prawie że już stały gość, rewelacyjny zespół. No proszę sobie wyobrazić ciepły wieczór na dziedzińcu Zamku Książ, świecą gwiazdy, a tutaj gra muzyka i oglądamy sobie film. Także serdecznie wszystkich bardzo zapraszam.
Bardzo się cieszę, zapowiada się bardzo ekscytujące spotkanie. Już 12-13, to jest sobota, niedziela, rozpoczęcie o godzinie, przepraszam, sierpnia, rozpoczęcie o godzinie 10 w sobotę.
Sierpnia, tak. Tak.
Pani Joanno, więcej informacji, gdzie można uzyskać? Strona internetowa, jakiś kontakt czy bilety?
Tak, oczywiście festiwaltajemnic.pl to strona festiwalu. Jesteśmy na Facebooku, ale również na stronie Zamku Książ, w którego mury udzielają nam gościny wszystkie informacje. Jeszcze prosimy dosłownie o parę dni, a już za chwilę cały pełny program. Festiwal jest bezpłatny, niemniej jednak, jako że odbywa się na Zamku Książ, a Zamek Książ jest zabytkiem biletowanym, więc po prostu w cenie biletu, w cenie zwiedzania również te wszystkie dodatkowe atrakcje.
Bardzo Pani dziękuję. Odsyłamy Państwa na stronę, to jest festiwaltajemnic.pl, tam więcej informacji. Wkrótce pojawi się.
Mam nadzieję, że Pana też tam zobaczymy.
Jak najbardziej pojawi się.
Zapraszam.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Rozmawialiśmy parę dni temu. Bardzo ogromnie Pani dziękuję. Wkrótce pojawi się na stronie program szczegółowy, więcej informacji. Bardzo Pani dziękuję. Moim gościem była dyrektor festiwalu, dziennikarka i autorka wielu pozycji książkowych na temat historycznych i tajemniczych miejsc Dolnego Śląska. Jest ich trochę tutaj. Bardzo dziękuję Pani Joanno.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam i zapraszam.